Dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w kolejnym chat make-upie, czyli połączeniu mojej pogadanki wraz z robieniem makijażu. Jeżeli chodzi o makijaż, zaczniemy sobie oczywiście od podstaw, od podkładu, a jeżeli chodzi o oczy, tu widzicie podpowiedź małą z tyłu, z tego względu, że dostałam kolejne palety, żebym mogła sobie je spróbować, przetestować. One oczywiście wrócą do właścicielki i wierzcie mi, że jest naprawdę sporo ciekawych palet. A naszym głównym tematem będzie, jak rozpocząć projekt Pan, jak ogarnąć te swoje kosmetyki, jak zacząć ich zużywanie. Od razu mówię, że nie jestem w tym ekspertem, ale podrzucę Wam takie triki, co mi akurat bardzo mocno pomogło, żebym w ogóle mogła wejść i zacząć cokolwiek zużywać. W ciągu ostatniego tygodnia nie malowałam się prawie wcale, więc te moje zużycia no nie są jakieś imponujące, więc dalej cały czas cisnę ten podkład od Eveline, Better Than Perfect, z tego względu, że on nie ma dużego krycia, praktycznie żadne. I wycisnę sobie taką dużą kuleczkę, bo jak mówię, on praktycznie nie kryje. Jest na mnie trochę za ciemny i myślę, że jeszcze 2-3 razy i on będzie już zdenkowany, więc zobaczycie oczywiście go w którymś filmie w projekcie Denko. Jeszcze zbieram te wszystkie kosmetyki, żeby było ich po prostu jak najwięcej. I myślę, że pomieszam go ze Stars from the Stars. Jest to ten różowy odcień i plus minus mam gdzieś go tutaj. Tutaj też dodaję pompeczkę, ostatnio cały czas go mieszam, albo z tym Lancome, albo z tym od Eveline Wonder Match. Nie ma znaczenia, czasami moja twarz wychodzi zdecydowanie zbyt jasna, ale kto by się przejmował, po prostu chcę już zużyć te podkłady, z których nie jestem w 100% zadowolona. I oczywiście zaczynamy makijaż. Tu już będzie ładne krycie, z tego względu, że Eveline nie ma dużego krycia, ale Stars bardzo dobrze kryje i jest też matowy, szybko zastygający, Eveline wręcz przeciwnie. Więc połączenie tych kosmetyków daje mi coś bardzo przyjemnego pomiędzy. I ja już te kosmetyki przeznaczyłam do denkowania, ale właśnie, jak to zrobiłam? W pierwszej kolejności potrzebowałam poukładać sobie te wszystkie rzeczy. Jeżeli jesteście osobami, które lubią mieć porządek, chociaż w kosmetykach nie mówię, że w całym życiu, ale chcecie mieć cokolwiek poukładane, to właśnie zaczęłabym od takiego gruntownego sprzątania toaletki. Nawet wywalenia wszystkich kosmetyków, nie wiem, na łóżko, na podłogę, na biurko i zależnie ile tego macie. Jeżeli macie naprawdę spore kolekcje, to wszystko bym wywaliła i przesortowała na kubki przede wszystkim. Palety osobno, podkłady osobno, korektory osobno, wiecie, tak jak dziewczyny robią sprzątania toaletki na YouTubie, tak samo ja też robiłam, żeby wiedzieć, ile mniej więcej tego wszystkiego mam, z jakiej kategorii i plus minus dzięki temu wiem, jakie kosmetyki mam i o niektórych prawdopodobnie kompletnie zapomniałam. I oczywiście będziemy mogli określić, ile tego wszystkiego jest, ale też na jakich kategoriach musimy się skupić, bo to nie musi być sam makijaż. Może macie zbyt dużo rzeczy na przykład do włosów i jakaś maska leży już od 2 lat w szufladzie, kończy jej się termin ważności, a wy dalej jej nie użyliście. Więc opcja jest jedna, albo zaczniecie ją używać, albo pora ją albo wywalić, albo komuś przekazać. Powiem Wam, że strasznie nie lubię tej gąbki. Coś się stało nie tak z tymi iMagic. No jest fatalna. Ten podkład tak nierównomiernie się rozkłada, jakby był już ciastkowany. A ja już robiłam taką mieszankę i wszystko powinno być ok. Nie, ta gąbka jest absolutnie fatalna, także ona dzisiaj leci do śmieci. Następnie użyję konturownika od Glam Shopu. Postanowiłam, że jego też zużyję.
I jak widać, bardzo dobrze mi idzie. Kończy się, kończy bardzo sprawnie i szybko. Myślę, że kolejny postawię na stick od Kartonii i Bell, z tego względu, że on jest fajny, ale bardzo szybko schodzi i będę miała dodatkową motywację, żeby po prostu zużywać jeszcze więcej. Ale do tego za chwilkę przejdziemy. Więc przede wszystkim wyrzuciłabym te wszystkie kosmetyki, które macie, jeżeli macie ich zbyt dużo, posegregowała na kategorie, bo być może się okaże, że macie bardzo dużo rzeczy z jednej kategorii, ale ona może na przykład poleżeć. Nie ma większego znaczenia, jak to posegregujecie, ważne, żeby Wam to się sprawdzało. No i oczywiście jest to krok opcjonalny, nie musicie tego robić, ale ja oczywiście polecam. Jeżeli Wam będzie łatwiej, to może zróbcie sobie jakieś takie kartoniki, koszyczki na różne grupy kosmetyków. Na przykład konturowanie z różami i z rozświetlaczami może być w jednym, ale być może lepiej Wam się sprawdzi do samego denkowania wrzucić sobie mokre produkty osobno i suche osobno, nawet rozdzielić konturowanie, wiecie, suchy bronzer osobno i kremowy osobno, żeby wiedzieć, co musicie zużyć w pierwszej kolejności. Bo co prawda kosmetyki aż tak szybko się nie psują, ale może się okazać, że na przykład cienie jakieś żelkowe czy w płynie po prostu zaczną zastygać, zasychać jakoś dziwnie, czy się rozwarstwiać i nie będą się już nadawały do użytku. Więc jak już zrozumiemy, ile tego wszystkiego mamy, to właśnie dzielimy sobie to na kosmetyki, które w pierwszej kolejności wypadałoby zużyć, ale uwaga, takie, które dalej lubimy. Dokładam jeszcze jedną warstwę i tak na przykład ten stick od Glam Shopu naprawdę bardzo lubię. To jest idealna formuła pomiędzy taką kremową, ale ona jest jednocześnie trochę bardziej tępa niż ten stick od Kartonii, więc dużo lepiej po prostu pracuje mi się na tej twarzy. Z tego względu, że on się tak nie rozlewa, więc ja bym powiedziała, że to jest formuła dla mnie sticku idealnego. Pół kremowa, pół taka nieco bardziej tępa, sucha, ale jednocześnie nie jest aż tak tępy, jak niektóre sticki potrafią być. To jest naprawdę przyjemna, świetna formuła i żałuję, że Glamshop właśnie z niej zrezygnował. Nie wiem czemu, ale te sticki są świetne. Idealnie by było, gdybyście znaleźli taki kosmetyk, który jest na przykład kremowy, płynny, więc trzeba go jak najszybciej zużyć. Przy okazji bardzo go lubicie, więc nie odkładajcie go na później, niech Wam nie będzie szkoda, albo kupicie inny, na pewno coś jeszcze wyjdzie, więc odkupicie albo ten sam, albo znajdzie się coś innego świetnego na rynku, bo być może odkryjecie coś jeszcze lepszego. Ale nie ubiegając, więc mamy coś, co jest płynne, trzeba szybko zużyć, bardzo lubimy i dobrze by było, gdyby to zużycie w nim już jakieś było. Żebyśmy nie zaczynali na start z produktem, który jest kompletnie nowy, ledwo ruszony, bo jak widzicie, tutaj zostało go naprawdę niewiele, dlatego było mi też szkoda go dalej używać. No ale słuchajcie, do tego czasu mam 15 innych sticków, więc po co mi ten trzymać na siłę? No właśnie bez sensu, on szybciej się zepsuje i niestety tak samo jak ten bronzer, to inny od Bell również sobie odkładałam, z tego względu, że miał bardzo ładny kolor, nie miałam nic wtedy tak chłodnego albo neutralnego, żeby ładnie wykonturować sobie twarz, więc przestałam ich używać. No i co? O ile ten jeszcze jestem w stanie zużyć, bo się nie popsuł, tak ten z Bell niestety się rozwarstwił. Pojawił się jakiś na nim dziwny wosk, zapach też był podejrzany, więc po prostu poszedł do śmieci. A szkoda, bo mogłabym go zużyć i byłabym z tego efektu na twarzy naprawdę zadowolona. Moim kremowym różem będzie Air Stars i jest to różyk taki cream to powder, więc spokojnie mogę go nakładać i na mokry podkład, i na przypudrowany, jest przecudowny. I to jest jeden z tych produktów, który będzie mi po prostu szkoda, jak się skończy, ale z drugiej strony mogę wejść na stronę i kupić dokładnie taki sam, więc nie muszę go oszczędzać. Z drugiej strony, jeżeli by ta kolekcja zupełnie zniknęła, nawet ze sklepu online, no to jest teraz pełno takich cream to powder różów, chociażby w marce Everybody London. Mogę sobie jakiś wybrać od Rare Beauty. Także jest tego pełno i myślę, że znajdę na tyle podobną formułę, że będę z niej zadowolona. A na ten moment mogę się cieszyć efektem tego różu. Kolor przecudowny, wygląda absolutnie przepięknie. Jeszcze sobie dołożę. Dzisiaj daję naprawdę sporo tego różu. Nie wiem, czy będzie mi pasować do makijażu oka, ale who cares. Lecę oczywiście na brwi z kredką Stars from the Stars. Sprawdzałam jej stan zużycia i nie ma jej wcale dużo, więc fajnie by było ją już wykończyć. Zwłaszcza, że brwi, jak się troszkę przy nich posiedzi, to wychodzą całkiem niezłe tą kredeczką. Jedynie co to ten grzebyk jest tak dziwny, tak niezrozumiały dla mnie, więc raczej tej kredki drugi raz nie kupię, ale w razie co też chyba jest jeszcze na stronie, jak dobrze pamiętam. No i umówmy się, kredka do brwi jak kredka do brwi, jestem w stanie ją sobie zamienić czymkolwiek. Jeżeli wchodzicie w projekt Pan, to dobrze by było też podzielić produkty na te nowe, nieotwarte, którym jeszcze PAO nie leci i które raczej się w najbliższym czasie nie zepsują. I zostawić sobie te produkty na po prostu trochę później, albo po prostu w momencie, w którym będzie Wam brakowało motywacji, będziecie mieli po prostu taką ochotę spróbować czegoś nowego. Więc na moment, w którym rozpoczynacie projekt Pan, ja bym te nowe, zafoliowane produkty odłożyła gdzieś głębiej w szufladzie i niech one jeszcze poczekają na lepszy czas. A na razie skupiłabym się na czymś, co realnie jesteście w stanie zużyć. Więc jak wybieracie sobie kosmetyki, to takie i nie w jakiejś bardzo dużej ilości, tak żebyście mogli swobodnie tego używać, żebyście mieli przyjemność z tego makijażu. Jeżeli Wasz makijaż jest cały czas taki sam, to możecie zdecydować się na jedną paletę na przykład nudziakową, a drugą na kolorową, gdyby akurat Wam coś przyszło do głowy. Natomiast ja Wam powiem szczerze, że kompletnie zrezygnowałam z denkowania palet cieni. Ja wiem, że to jest najtrudniejszy właściwie element do denkowania, ale stwierdziłam, że nie mam z tego przyjemności. Fajnie, jak uda mi się zrobić jakieś wgłębienie w którymś cieniu, chociażby to był beż, to już zawsze jakieś, wiecie, coś już do przodu, ale jednak mimo wszystko ja lubię na tyle sprawdzać palety, rotować, testować że nie mam jednak przyjemności z ich denkowania. No i im bardziej zużyta paleta, tym ciężej ją oczywiście sprzedać, jeżeli coś by mi się nie sprawdziło, albo po czasie bym stwierdziła, że to nie jest jednak to. Następnie wleci korektor od Eveline, z tego względu, że jego też już mam naprawdę bardzo, bardzo mało. Kupiłam sobie już drugie opakowanie i jeżeli Wy macie jakiekolwiek zapasy właśnie kosmetyczne tego typu produktów, to też bym na moment denkowania odłożyła je głęboko w szufladzie i po prostu skupiła się na tym, co już macie otwarte. Stąd też czasami na twarz używam tego korektora od Astry, bo użyłam już go jakiś czas temu, jest cały czas otwarty, więc wypadałoby go też regularnie używać. I o ile pod oczy wolę ten, tak na całą twarz bez problemu mogę użyć tego astrowego. Czyli nowe kosmetyki zafoliowane i jeszcze nie otwarte chowamy do szuflady. Tak samo wszelakie zapasy kosmetyczne chowamy do szuflady, a to, co zostawiamy sobie na wierzch, to kosmetyki, które chcielibyśmy używać i zużywać. Przede wszystkim nie róbcie sobie takiego nacisku, nie stawiajcie sobie nierealistycznego celu, czyli na przykład, nie wiem, w miesiąc zużyjecie cały podkład, no bo prawdopodobnie to będzie zupełnie niemożliwe, chyba że to będzie najbardziej niewydajny podkład waszego życia. Dobrze by było też wejść na przykład na low buy, żeby nie kupować zbyt dużo niepotrzebnych kosmetyków, zakładając oczywiście, że macie po prostu tego bardzo dużo i nie jesteście w stanie tego zużywać. Poza tym niektóre rzeczy można komuś oddać, sprzedać, więc to też nie jest tak, że nie możecie kupować nic, ale żeby to też nie było tak, że macie 10 korektorów i idziecie do drogerii, jednego dnia kupujecie kolejnych 10. Jest to hiperbola, ale ma to podkreślić absurd sytuacji, w której czasami wszyscy się znajdujemy, bo powiedzcie mi, ile macie już róży, a ile macie na oku kolejnych, żeby kupić? Jak bardzo rozbudowana jest Wasza wishlista? No właśnie. Na powieki nałożę oczywiście bazę z Inglota, później przypudruję strefę pod oczami pudrem od Eveline, którego już też używam od jakiegoś czasu, świetnie mi się sprawdza, a na całą twarz pójdzie kolejna mieszanka, którą chciałabym już zużyć, czyli puder pod oczy matowy Brush Up i Maxi, pomieszany z pudrem od Lovely, który mi kompletnie nic nie utrwalał, więc to wszystko wlatuje na twarz. Ale żeby też nie było, sama nie wyszłam na low buy, tylko po prostu bardziej świadomie dobieram kosmetyki. Nie chcę kupować czegoś, co wiem, że potencjalnie użyję raz do filmu i nie będę z tego dłużej korzystać, więc po prostu wystarczy mi świadome kupowanie i taka próba stworzenia czegoś ciekawego właśnie w makijażu. Chcę tworzyć nowe makijaże, próbować nowych rzeczy, więc nowe kosmetyki też mi na to pozwalają, jak na przykład biały liner, ale z drugiej strony, czy potrzebuję do tego 10 białych linerów? Nie, więc świadomie kolejnych nie kupuję. Wejdziemy teraz troszkę w zasady mojego projektu Pan, z tego względu, że ja podchodzę do niego dosyć tak mało rygorystycznie, dosyć swobodnie i w zasadzie to, co mam ochotę, to sobie wprowadzam, a to, czego nie mam ochoty, to sobie nie wprowadzam. Dzięki temu jestem w stanie Pomału denkować te kosmetyki, zużywać je, pozbywać się trochę ilości w swojej kolekcji, ale dalej nie rezygnować z nowości i przede wszystkim się dalej nimi cieszyć. Bo to, co zauważyłam, że niestety jak ludzie sobie narzucą zbyt duży rygor, zbyt dużo tych kosmetyków, to później nie chce się im po to sięgać. I niestety miałam tak samo. Jak wybrałam sobie jakąś paletę do denkowania na konkretny miesiąc, to później się okazało, że chciałam używać wszystkiego, tylko nie jej. I zależnie od tego, jakim jesteście typem człowieka, czy wasze kosmetyki leżą w większości na wierzchu, czy macie gdzieś je w szufladzie pod ręką, to te kosmetyki, które postanowicie sobie, że zużyjecie, albo po prostu pogłębicie to zużycie, bo to nie chodzi o to, żeby na sam start narzucać sobie zużycie go w całości, zupełnie do zera, bo to będzie ciężkie, ale na przykład, żeby w ciągu najbliższego miesiąca użyć go, nie wiem, 10 razy. W kolejnym miesiącu możecie sobie to podwyższyć, żeby na przykład nie używać przez 2 tygodnie niczego innego i przez bite 14 dni właśnie korzystacie tylko z jednego produktu. Oczywiście, czy to Wam się spodoba, czy nie, czy sprawdzi, no to jest metoda prób i błędów, no ale tu ponownie wchodzimy na bardziej zasady zużywania kosmetyków niż na same wprowadzanie projektu Pan. A najważniejsze jest, żeby na sam start się nie zrazić, nie dać sobie takich zbyt dużych wymagań, których nie jesteście w stanie spełnić. W początku to może się wydawać śmieszne, że będziecie sobie narzucać, nie wiem, 5 użyć i macie się za to chwalić, ale w zasadzie dlaczego nie? Bo jeżeli daliście radę użyć coś 5 razy, to być może dacie radę użyć 10, 15 i tak dalej. Więc w pewnym momencie wchodzicie na takie dosyć swobodne używanie tych kosmetyków. Ale żeby po nie sięgać, to rozpoczynając projekt Pan, czy będąc w nim w trakcie, musicie pozostawić kosmetyki te, które używacie, pod ręką, na wierzchu, bo jeżeli musicie się wracać gdzieś tam do szafki, żeby wyciągnąć ten dany kosmetyk, który chcemy zdenkować, to tego nie zrobimy, sięgniemy po prostu po coś, co mamy akurat na wierzchu. Jeżeli macie na przykład jakąś odżywkę do włosów do wykorzystania, która leży sobie ponownie od 2 lat w szufladzie, no to ona sama się nie otworzy. Przykro mi, ale musicie ją wziąć, otworzyć, postawić na wannę, na szafkę gdzieś w łazience czy pod prysznic, żeby po nią sięgać. Jak ona już tam będzie, to to już jest połowa sukcesu. Być może na sam start całkiem nieźle sprawdziłaby Wam się kosmetyczka miesiąca. Czyli wybieramy kosmetyki, które lubimy, które jesteśmy w stanie chociażby pogłębić w samym zużyciu, niekoniecznie na sam start zdenkować, przypominam, realistyczne cele, to być może łatwiej będzie Wam po to sięgać, jak sobie wybierzecie konkretne produkty na konkretny miesiąc, może 2, 3, jak tam wolicie, ale też niezbyt często, żeby się tymi kosmetykami nie znudzić, nie przejeść. Różu używam też z tej samej palety, żeby co nieco tam użyć, ale raczej tutaj dużego <laughs> wgłębienia nie będzie.
Bo jak widzicie na tym kremowym różu ten pojawia się naprawdę intensywnie. Za to jako rozświetlacz nałożę sobie coś innego, bo nie mam po prostu ochoty na ten z Uniki, więc nie ograniczam się i sięgnę po Mexmo, który ostatnio bardzo, bardzo mi się spodobał. Wygląda ślicznie. Jeszcze takie dodatkowe tipy, które mogą Wam pomóc w używaniu tych kosmetyków, to przede wszystkim zrobienie sobie jakiejś tabelki w Excelu albo w zeszycie i notowanie stanu zużycia. Być może na butelkach zaznaczanie sobie markerem, na jakim etapie jesteśmy i na przykład po tygodniu, dwóch, na jakim etapie jesteśmy ponownie. Albo na przykład robić sobie takie podsumowania co miesiąc i możecie się wtedy chwalić właśnie zużyciem, czy na grupie, czy gdzieś po prostu na TikToku. Robić sobie takie notatki, sprawdzać ich w zeszycie, może zdjęcia, żebyście mieli później do czego wrócić i mieli taką dodatkową motywację do tego wszystkiego. Mam wrażenie, że wyglądam jakoś sucho, chociaż przy tym pudrze to mnie to absolutnie nie dziwi. Więc nie żałuję sobie mgiełki z Make Up Forever. I może teraz to będzie nieco lepiej wyglądać. Koszula dalej w pudrze, ale to nic, po prostu pójdzie do prania. Myślę, że cała reszta makijażu jest już skończona i pora na oczy. Przejdziemy sobie do paletki Glaminatrix Sugar and Spice. I słuchajcie, ona jest niezwykle ciekawa. Nie jest to kolorystyka, którą sama bym kupiła, ale jak widziałam zapowiedzi tej palety, to nie ukrywam, że mnie kusiła z tego względu, że tu mamy taki przepiękny rząd i pasteli, i fioletu. Wiecie, co ja lubię najbardziej. Wydaje mi się, że w tej palecie trochę mi brakuje matów. Jest jakoś tego mało. To znaczy ja wolę taką sporą przewagę matów w stosunku do błysków, bo jest sporo błysków około zielonych, a mało mi matów po prostu. Nie czuję w takiej inspiracji, jak patrzę na tą paletę, ale zobaczymy, co mi z tego wyjdzie, bo chciałabym albo w kącik dać ten cień, albo ten. Może żółty, żeby marka nie miała przypadkiem zbyt łatwo. I zobaczymy, wow! To się klei. Myślę, że na jakimś korektorze albo bazie z P. Louise to by było jakiś kosmiczny pigment, ale wygląda naprawdę bardzo ładnie. Jak widzicie, w projekcie Pan najważniejszy jest według mnie po prostu zdrowy rozsądek, żeby nie przeginać w żaden sposób, bo jeżeli sobie narzucicie zbyt duże wymagania, to Wam się po prostu to bardzo szybko znudzi i nie będziecie w stanie z tego korzystać. Ogólnie jestem zdania, że kosmetyki w tym momencie są bardziej do używania niż zużywania i wiem, że wszystkim fanom projektu Pan bardzo mocno podpadnę, ale realnie, mając tylko 3-4 palety cieni do oczu, to ile jesteście w stanie zużyć, malując tylko siebie? Jakieś spinanie się, robienie sobie wyrzutów sumienia to jest po prostu najgorsze, co możecie zrobić. Dajcie sobie typową swobodę. Jak uda Wam się coś zużyć, to super, jak nie, to trzeba jeszcze przy tym posiedzieć i popracować. Mi projekt Pan miał pomóc po prostu w trochę większej świadomości zakupów. To znaczy, to nie było tak, że w pewnym momencie się kompletnie zatraciłam, ale bardzo lubię rzucać się na coś. Więc niestety <laughs> czasami też podejmowałam złe decyzje zakupowe i dzięki temu mogę tak sobie na spokojnie usiąść i przemyśleć, czy przypadkiem potrzebuję kolejnego nowego podkładu, jak na przykład ten od Glam Shopu, skoro mam jeszcze 10 innych do zużycia.
Więc stawiam sobie takie granice, że na przykład mogę sobie coś kupić z jakiejś konkretnej kategorii, którą chcę bardzo mocno zmniejszyć ilość i wiem, że uda mi się na przykład coś zużyć, to kupuję coś z tej kategorii dopiero jak zużyję jakiś inny produkt. Albo na przykład zużyję dwie chociażby malutkie próbki podkładu, to jest to jakieś tam wytłumaczenie, żeby kupić, nie wiem, korektor albo kolejny mniejszy podkład. Tylko żeby to też nie było tak, że nagle zużycie czegokolwiek, jakiejś próbki kremu jest pretekstem do kupowania 10 kolejnych, bo to tak też nie może działać, oszukujecie po prostu sami siebie. A projekt ma być po prostu dla Was, więc zdrowy rozsądek, zdrowe podejście i wybieranie sobie z tego projektu to, co akurat jest Wam potrzebne. Ja chcę zużyć konkretne kategorie, zmniejszyć ich ilość, postawić na kosmetyki, które mi się sprawdzają i do tego on mi właśnie służy. Z tego co widzę, tutaj w kąciku jest nierównomiernie, ale tutaj jest znowu idealnie, więc to nie jest kwestia tego cienia, że on się nie przykleja, tylko mojego kącika. No niestety. Na sucho to tutaj często nie chce mi się coś kleić. Być może podjechałam trochę za wysoko pudrem i dlatego ten cień już nie ma aż takiej przyczepności, ale dalej wygląda naprawdę bardzo ładnie. Myślę, że przejdziemy sobie wtedy do jakiegoś już brązu i wykorzystamy ten najciemniejszy. Ten z kolei jest taki przeszarzały, ale czy Wy widzicie w nim tak samo jak ja oliwkowe tony? Nałóżmy go na oko. Ten się już delikatnie podnosi wyprasce, jeżeli chodzi o pigment. No, ładny jest. To trzeba mu przyznać, ale ciemny, skubany. Chyba powinnam coś na przejście nałożyć jaśniejszego. Z kolei znowu mam tylko krem brûlée, który jest żółtym, żółto-beżowym odcieniem, takim pastelowym, jasnym, więc nie mam nic przejściowego. To jest zdecydowanie oliwkowy ton. Nie lubię u siebie oliwki. To jest jeden z tych kolorów, który kompletnie do mnie nie przemawia. Więc jakbym miała zużywać coś takiego, no to nie robiłabym tego chętnie. Nie mogłam się powstrzymać i dołożyłam troszkę korektora i tego żółtego odcienia. On wygląda absolutnie fenomenalnie. I na suchej bazie wyglądał kozacko, ale na tej mokrej zyskał jeszcze dodatkowy efekt. Następnie myślę, że przejdę do odcienia Brownie, czyli tego najciemniejszego brązowego, tylko jeszcze troszkę tutaj popracuję nad tymi granicami i tu zbuduję na samym środku oka intensywność. Myślę, że na sam start z projektem fajnie by było też sobie znaleźć inne osoby, które również zajmują się właśnie zużywaniem kosmetyków, może coś Wam podpowiedzą, jak szybciej coś zrobić, jak skuteczniej, jak się nie zniechęcić, więc wsparcie od innych osób też będzie naprawdę bardzo przydatne. A jak mówię, jest trochę grup i na Facebooku, i możecie wstawiać coś na TikToka, czy po prostu się z kimś dogadać, jakoś tak prywatnie złapać kontakt na forum, na czymkolwiek. Chodzi o to, żebyście też mieli jakieś wsparcie, więc to będzie wtedy o wiele łatwiejsze, przyjemniejsze. Będziecie też mogli się podzielić zdjęciami z progresu, o wiele będzie Wam tak raźniej.
I po prostu przyjemniej będziecie mieli dodatkową motywację do zużywania. Wiecie co, ten brąz ma strasznie mocny pigment. Chciałam zrobić takie, powiedzmy, że prowizoryczne kreski, ale nie wiem, czy chcę tak zostawić, jakoś to dziwnie wygląda. Te oliwkowe tony to nie jest coś dla mnie. A jako że korzystam z mojej ulubionej metody, czyli prób i błędów, no to później wygląda to różnie. Ale spokojnie, to się jeszcze wyklepie. A weźmy krem brûlée. Bardzo mocno beżowy, zlewający się ze mną, więc może dodajmy go tutaj. Ojeju, dotknęłam błysku wanila i ja przepraszam, co? Jakie to jest gładziutkie, jakie to jest masłowe. Jak to pięknie opalizuje od zieleni do żółci i takiej niebieskiej zieleni. Wow! No to robi totalnie robotę. Ja jestem po prostu w ciężkim szoku. A weźmy jeszcze ten bardziej różowy. Czy to będzie jak różowa żaba? Tak, wydaje mi się, że to jest coś w tym stylu. No dobra, jeszcze dwa. Jeszcze jest taki ładny różowy i taki bardziej niebieski. Chyba polecę z tym pierwszym. Okej. Jaki on jest piękny. Na oku jest mocno złoty, trochę z zielonym shiftem, zwłaszcza jak obrócę głowę, ale też widzę tam pomarańczowe, takie ogniste drobinki. Jaki to jest fenomenalny cień. O mamo. Ja naprawdę już widziałam mnóstwo kolorowych błysków, a zachwyca mnie absolutnie. Piękny. Bardzo się cieszę, że miałam okazję przetestować tę paletę, także dziękuję serdecznie jeszcze raz. Dla jasności użyłam tego cienia i myślę, co na dolną powiekę, bo on zrobił na mnie takie wrażenie. Ten na swatchu wydaje się paradoksalnie bardzo, bardzo podobny. Myślałam, że ten będzie bardziej toperkowy, a ten mieć bazę kolorystyczną, ale myślę, że na dolną powiekę może pójdzie ten. Tylko jednak delikatnie, bo on się wydaje być bardziej, no jest płatkowy. To jest taka wojskowa zieleń, ale z dużą dozą złota, więc świetnie mi tutaj pasuje. Brawo ja, nagrałam dla Was zakończenie, okazało się, że nie wytuszowałam rzęs. W każdym razie tak wygląda już skończony makijaż, dorzuciłam kilka elementów. Na linię wodną nałożyłam brązową kredkę od Brush Up i Maxi. Wygląda naprawdę bardzo ładnie, on ma taki piękny czekoladowy kolor. A jeżeli chodzi o usta, to jest małe lip combo. Nałożyłam na całe usta konturówkę od Fog in the Garden we współpracy z Bell, a na to czarny błyszczyk od marki Color Intense i on przepięknie ochłodził mi cały ten makijaż. Usta zrobiły się takie bardziej brudne, ale jednocześnie wybiły też dzięki temu nieco oliwkowy ton. To znaczy, ta konturówka jest dosyć dziwna, bo ona jest nudziakowo nieco chłodniejsza, ale też ma w sobie trochę oliwki, więc na mnie solo nie wygląda tak w 100% fajnie, ale właśnie w połączeniu z tym błyszczykiem wygląda to ciekawie i nie jestem w 100% przekonana do tego makijażu, ale jest właśnie coś, co mnie intryguje. I przede wszystkim ten sam błysk nałożyłam też na policzki. Wygląda przepięknie. To jest niesamowicie opalizujący i błyszczący cień, ale właśnie dalej w zielonych tonach i też połączonym z żółtym, no bosko wygląda. Może już kończę ten film, najwyższa pora. Także dajcie mi koniecznie znać, czy Wy wprowadzacie projekt Pan, bo słyszałam od kilku osób, że już zdążyły zrezygnować, Ale słuchajcie, nie musicie wprowadzać całego projektu naraz ze wszystkimi zasadami, tylko dostosujcie te zasady do siebie, które Wam odpowiadają, skupcie się na tym, co chcielibyście zużyć, żeby projekt Pan Wam służył, a nie był kolejnym ograniczeniem, żebyście mieli większą świadomość zakupów i po prostu tego, co macie u siebie w toaletce. Także dajcie mi znać, jak podoba Wam się ten nietypowy makijaż, jak podoba Wam się paleta i dziękuję serdecznie za oglądanie. Do następnego.